Poznań Główny. Najnowsze zmiany. Zapraszam Państwa do Poznania. Zobaczymy, co się zmieniło na dworcu głównym i wokół dworca. No widzimy, są tu teraz trzy perony. Pierwszy A, drugi A i tam z tyłu daleko widać budowy trzeci A peron.
Jest to strona wschodnia dworca za mostem dworcowym.
Zmodernizowano schody, jest teraz inna nawierzchnia. Po prostu nogi nie będą się ślizgać. Można sobie swobodnie podejść na most dworcowy. Jeszcze winda jest osobowa w remoncie. Po wejściu na most dworcowy widzimy pierwszą zmianę, a mianowicie chodnik jest poszerzony, proszę bardzo, teraz jest szeroki chodnik, bo tak to ludzie po prostu mieli kłopoty z wymienianiem się. Tu trwa budowa tunelu z wyjściem na dworzec P K S. Zjedziemy na peron trzeci i po lewej stronie widać efekty pracy. Proszę, tunel już jest przykryty. Teraz ekipy przystąpią do układania toru i płyty nowego peronu. Pociągi elfy. Widzę, dwa pociągi stoją na jednym torze. Dwa tory są jako czołowe i służba ruchu ma pełne ręce roboty.
Jak widać, cały czas trwają prace. Moim marzeniem jest to, aby ten trzeci peron, trzeci A właściwie, nazwa robocza, stał się peronem pierwszym. Dlaczego pierwszym? Wejście z dworca autobusowego od strony miasta. Wchodzimy na peron pierwszy. Idziemy tunelem na peron drugi. Później mamy peron trzeci i trzeci A w przedłużeniu z prawej strony. Dalej mamy peron czwarty i czwarty A w przedłużeniu z prawej strony. Idziemy pod budynkiem starego dworca. Mamy peron piąty w przedłużeniu. Z prawej strony mamy piąty A, zachowując logiczny ciąg, a z lewej strony mamy piąty B. Idziemy dalej. Mamy peron szósty i idziemy dalej, już przy dworcu zachodnim mamy peron siódmy. Krótko, zwięźle i na temat. I to by było najwspanialsze rozwiązanie. Jeśli Państwu spodobała się moja propozycja dotycząca nazw peronów, proszę o komentarze na mojej stronie. I dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne filmy.